Safe and sound. We're safe and sound.
Witam, z tej strony Nero, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Sonic Racing CrossWorlds. Dokładnie tak, moi drodzy, w końcu pojawiła się mapa z Pac-Mana oraz Pac-Man i duszki. Dokładnie tak, w grze Sonic Racing CrossWorlds. Co za tym idzie, jest to trzecia i ostatnia trasa z Grand Prix Crossworldsowego, pierwszego, dokładnie tak. Co za tym idzie, pojawia się nowy odcinek z tejże serii, jakże ekstra odcinek, w którym pok- pokażemy sobie wszystkie te trasy, które doszły w nowym Grand Prix. Dokładnie tak, moi drodzy, jak widzicie, grałem ostatnio Nights, ponieważ Nights pojawiła się idealnie w święta, e, idealnie się przy, przysięgam, nie dało, dokładnie tak, więc moi drodzy, ja już nie przedłużam, ładnie, pięknie robię sobie play Grand Prix e, i z tejże okazji pogramy sobie jako Pac-Man, yo! <laughs> Patrzcie na niego, kurde, to jest to, waka waka, Pac is back, baby! I czekaj, jaki ty masz pojazd? Jakiego typu? To jest moje pytanie. No nie speed, acceleration? Nope. Handling w takim razie. Mój najulubieńszy? Też nie? Albo ja pomijam i, i jestem ślepy? Chyba nie. Power? Gdzie ty masz ten swój samochód, typie? No pomijam, przysięgam. <laughs> Gdzieś musi być. Dobra, chwila, bo ja na, na dwieście procent gdzieś to pominąłem i jestem głupi, bo nie widzę. Tu jest, okej, jest w handlingu, proszę bardzo. <laughs> Jo, jaki samochód, przysięgam, kurde. Nice. Pac-Mobil, Pac-Man Mobil, o, dosłownie tak się nazywa. Yy, dobra, gramy sobie na Sonic Speedzie. Oh boy, czerwony Bowser jest, <laughs> jest naszym rywalem. No i mamy pełne Grand Prix, które ma w sobie Minecraft World, Bikini Bottom oraz Pac Village and Maze. Dokładnie tak, więc na co czekamy, moi drodzy? Lecimy. Przysięgam. Oh boy. Nie grałem jeszcze w mapkę, w mapkę z Pac-Mana, więc e, będziecie widzieć, jak po raz pierwszy ją ogrywam, więc nie znam layoutu. A jeśli chodzi o mapkę Minecrafta i, i z SpongeBoba, no to wszystko, że tak powiem, znam, kojarzę i tak dalej, więc dokładnie tak. Oh boy. Jo, kurde, gramy Pac-Manem, to jest to. To jest to, moi drodzy.
I will be swift, but not merciful.
Okej. Pajacu jeden. <laughs> God damn it, skopiemy ci dupę. No dobra, no dobra. Okej. I skadoosh, skadoosh, moi drodzy, lecimy. <laughs> Lecimy, kurde, Pac-Man for win. To jest to. To jest to. Bardzo lubię aktualnie mapkę z, z Minecrafta. To jest bardzo fajna mapencja. Okej, tutaj spierniczyłem troszeczkę ten zakręt, no ale okej, whatever, czy coś. Okej, get out of here, pajace. Kurde bela.
Okej. Ładnie, pięknie, jesteśmy w jaskini i ciśniemy sobie przez portal do Netheru. Więc bardzo, bardzo naprawdę fajny pomysł na tą mapę. Strasznie mi się to podoba, że jesteśmy najpierw na zewnątrz, później wbijamy do jaskini, później Nether. Good fucking shit. Okej. Tuż za zawokiem pajacu.
I command the race.
Miałeś taką dobrą mapę do wybrania, ale oczywiście, że, że się jej nie wybrał, bo po co? Okej, okay, dobra. Jesteśmy w Metal Harbor, moi drodzy. Okej. Giń. No, serio? Okej, wow. No dobra. W złym momencie wystrzelone, przysięgam. Okej. Gonimy pajaca, przysięgam. Okej. Ładnie, pięknie. Spierniczaj ganowcu jeden. Nie trafiłem w itema, though. Oh well. Oh well. No i ktoś mnie namierza. I nie mam żadnego itema. Nie zwracam uwagę, nie zwracam uwagi, ile ich mam, przysięgam. Ratunku. Dobra, okej. Nie okej. Okej. <laughs> Dziękuję. Dziękuję, panie Chao. Dobra. Spadaj zawok, przysięgam. Okej. Jo, ten motyw, ten motyw. Good fucking shit. Okej, uwaga, creepery rozwalają nam ładnie, pięknie trasę i ciśniemy do aktualnie... O Boże, tarcza. Nice. <laughs> I lecimy e, tutaj, dokładnie tak, do opuszczonej kopalni i Ender. Proszę bardzo. Boże, jakie to jest świetne. To jest przecudowne. E, Okej. Jesteśmy w Endzie, moi drodzy. Jest sobie tutaj smoczek, jak żeby kurde inaczej. Tutaj uwaga, bo on będzie napierniczał. O właśnie. Oh, come on, oh, come on, dobra, okej, nieważne, nieważne, nieważne. Nic znaczącego, przysięgam. Pik, pik, pik. Macie pajace. Okej, triksy for a win i wracamy do normalnego świata. Przepierniczam się przez liście, a jak żeby kurde inaczej. <laughs> Okej, i boom shakalaka. Świetna mapa. To jest jedna z moich najlubieńszych w tej chwili w grze, naprawdę. Jest tak dobra. Jest tak kurde dobra. Okej. Jo, i ten motyw, to jest to. Kurde, Pac-Man, patrz jak on się cieszy, przysięgam, jak on się cieszy, że jest w tych wyścigach. <laughs> On wiecznie cieszy japę, po prostu uwielbiam Pac-Mana. Zwłaszcza ten design. Good fucking shit.
Well done, but it's not over.
Pajacu. <laughs> Cieszę się, że Namco poszedł z tym designem koniec końców z, z Pac-Man Worldów. Przysięgam, to jest peak design Pac-Manowy. Okej, mamy Bikini Bottom, dokładnie tak, moi drodzy. Jesteśmy pod wodą, oh boy, oh boy. To jest mapa, która podoba mi się tak sobie, mówiąc szczerze. Nie postarali się przy niej. Mówiąc w stu procentach szczerze, naprawdę. Jest tu jeden taki bardzo chujowy skrót, którego nie wiem, czy nawet wezmę, bo żeby go zrobić, to po prostu trzeba yy, idealnie to, to wykombinować, a to też nie zawsze mi wychodzi. A jak spierniczymy, to, to jest prosta droga do bycia ostatnim, więc nie wiem, czy będę próbował nawet z tym skrótem, to be honest. Pomyślimy. Zwłaszcza, że to nie jest jakiś spory skrót. To nie jest tak, że <laughs> świetnie, że po nim to, to, to wiecie, to już jest ezy pezy, nikt was nie dogoni, czy coś. Dobra, pójdziemy na ten skrót. Jolo. Eee, udało się. <laughs> No, no, coś tam niby wyprzedziłem w tej chwili, ale Jezus, Blaze, spadaj. Stu spadaj. Okej, okay, ciśniemy sobie tędy, proszę bardzo. Okej. Jesteśmy szóści. Okej, coraz lepiej, coraz lepiej. Znowu Zawok będzie wybierał trasę, więc znowu wybierze jakieś gówno. Dobrze, Cyberspace. Ah, mogłem w sumie zostawić tego Wispa na później. Jezus, ktoś ma Monster Trucka, ja się wpierniczyłem prosto w niego, oczywiście. Oczywiście, dzięki S P O. <laughs> O, Cyberspace, let's fucking go. Uwielbiam aktualnie tego CrossWorlda, to jest good fucking shit. Okej, get out of here. Okej. Tutaj mamy Skrutasa. Okej, powiedzmy, że mi się... No, co do zasady mi się udał, choć nie w całości. Czy wy możecie przestać mnie nawalać, naprawdę? Like, what the fuck? Okej. Mamy Monster Trucka, to się może przydać. Okej. Tylko nie chcę psuć motywu, przysięgam. Dobra, na razie to nie użyję. Like, come on, ten motyw jest zbyt piękny. A nas będzie jazzik, więc mówię, nie chcę to zepsuć. Uuu, ten motyw, good fucking shit, dobra. Napierniczaj, Pac-Man, przysięgam. O, come on. O, dobra. Monster Truck for a win. Lecimy, lecimy, lecimy. Okej, i laser. Dobra. Okej, chill, teraz tu się nie chcę wpierniczyć, okej. Skrutasa już nie użyję, bo i tak spierniczyłem, nie zdriftowałem, a bez drifta to tam kompletnie się nie da dostać, sięgam. Okej, pyk, pyk, pyk. Dobra, mamy tarczę. Tu sobie zrobimy lekkiego skrutasa, proszę bardzo. Okej, i napierniczają meteoryty, więc uwaga. To nie jest zła trasa per se, ale jest no taka sobie, mówiąc szczerze. Jest bardzo liniowa. Taka, no okej, po prostu sobie jest. Ale nie jestem jakimś wielkim fanem tej mapy. Może powiem w taki sposób, w taki sposób. Traki sposób, tak. <laughs> Dobra. Pierwsze miejsce, Ezy. <laughs> Dlatego, że wszyscy dosłownie próbowali mnie udupić, w tym ja sam siebie. <laughs> Ale się udało. Dobra. Nice. No to moi drodzy, oh boy. Mapka z Pacmana, dokładnie z Pac-Man World dwa. Repack. Dokładnie tak. Oh boy. Oh boy.
No i jesteśmy, kurde, w, w aktualnie wiosce stricte z dwójeczki. E, z Ripaka. Yo, okej, okej, świetnie. Let's fucking go. Let's fucking go. Nie, okej. No sam jestem ciekaw tej mapy, przysięgam. Okej. I Skadoosh? Skadoosh, dobra, ja tu widzę Skrutasa. Okej, i Jezu, jesteśmy w pierwszym poziomie. O Jezu. Zbieramy kuleczki, to jest to, to jest to. Dobra, tam był Restaring, okej. <laughs> Tutaj jest Restaring, proszę bardzo. Przy okazji Skrutas. Let's fucking go. Okej, okay, bardzo fajny motyw. O, Restaring. Okej, i wbijamy do pierwszego Pacmana, yo! Yo, okej. Okej, zajebiste. Zajebiste. W ogóle patrzcie na tą mapę z prawej strony, ona dosłownie jest wymodelowana w taki sposób, że, że to jest faktyczny labirynt, tylko po prostu pewną część mamy dostępną do faktycznego jeżdżenia. O Jezus. A, okej. <laughs> Okay. Pac-Man nas łyka, nice. Pac-Man łykający Pac-Mana, to jest to. Okej. Co za pajac. Miał taką dobrą mapę do wybrania i oczywiście wybrał Wonder Museum, okej. Niech ci będzie, bro. Tyry, tyry, ty, ty, tyry. That's my jam, bro. Przysięgam, like, god damn. Dobra. Ty, ty, tyry, ty, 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 tyry. Okej, ścigamy pajaca, przysięgam, like, wracaj tu. Okej. Typ jest na górze. Okej. Tornado Tailsa Sonica Unleashed for a win, proszę bardzo. No czy ty możesz tutaj, kurde, przyjść? Ja chcę tylko porozmawiać, przysięgam, like, come on. On tego użyje, prawda? Zaraz na mnie tej kuli. Okej. Ty, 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 ty. Dobra, użył właśnie. Nie potrzebuję, ja użyłem tego, ale chociaż w sumie zaraz będzie... Będą itemki do zebrania. Okej, ta bomba się nie przydała. Może na mnie wybuchnąć ewentualnie. Dobra, na szczęście nie wybuchła. Bum! Dobrze. Weź ten magnes. Jezus. <laughs> O Jezus, dobra, dobra, dobra. Okej. Waka, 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 let's fucking go, kurde. Okej, nice. Siema Pac-Man, sięgam. Jo, jak to, to mi się tak podoba, że to jest takie to wszystko, takie pikselki. Mm. Pięknie to wygląda. Po prostu pięknie. Dobra, mamy tarczę, szmato, sięgam. Okej. Red Star Ring, trudno, trudno, trudno.
Okej, troszeczkę był teraz inny layout tego, to mi się podoba. Okej. Gierara Here, dziękuję bardzo. Boże, jaka świetna mapa. Boom. <laughs> Nice. Przysięgam. Yo. Okej. <laughs> Okay. Pac-Man taki słodziak. Dobra, mamy dwa resteringi jeszcze do zebrania tutaj. Okej, to sobie już oczywiście zrobię później. No dobrze, no to czas na ostatni wyścig tegoż Grand Prix. New boy. W końcu, przysięgam, w końcu pełne Grand Prix do ogrania. Choć nie powiem, podobał mi się fakt, że jak nie było jeszcze wszystkich tras, to pojawiała się losowa trasa z poprzednich Grand Prix. Potrzebujemy Sega tak bardzo, możliwości zagrania w Grand Prix z losowymi mapami albo z mapami, które sobie sami wybierzemy, że to po prostu like make it happen, naprawdę, to like jest piękne w ten czas. Zagrać takie losowe Grand Prix albo stworzone same przez siebie, to już w ogóle.
Your efforts shall be in vain.
Skoro tak sądzisz, pajacu, nie masz szans. Bądźmy szczerzy, przysięgam. No dobrze, no dobrze. Okej, i nie uda się. Dobra, okej, nie udało mi się pełny boost. Oh well. <laughs> Oh well. Skrótasy pajace, przysięgam. Okej. Dobrze. Dobrze, teraz mi się ten zakręt uda. Tak miałem to zrobić od samego początku. Proszę bardzo. Proszę bardzo. I w taki oto sposób jesteśmy trzeci. Już drudzy. Zawok, idę po twoją dupę, przysięgam. Aczkolwiek to źle nie zabrzmiało. Idę ci skopać dupę, no to może <laughs> prędzej. Idę po twoją dupę, no to jest to. Okej. Jezus, wiedziałem. O! Okej. Okay. Cholerne gasty. Dawaj, dawaj, dawaj tą bombę, Pac-Man. Dawaj, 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 dawaj. Fuck. <laughs> Dobra, nie będę używał na niego tej rękawicy, bo właśnie próbują mnie zestrzelić. Okej, właśnie. Said it. <laughs> Dobra. God damn it. Jeszcze cię kurde złapię, pajacu jeden. <laughs> Okej. Uwaga na tego robota, uwaga na to. Nie wiem, czy ja chcę brać skrót. Dobra, i tak już nie zrobiłem tego drifta. Nie, dobra, to już wyrąbane. I tak boty nie biorą tego skrótu, więc like... Oh well. Dobra. Kierara here, dziękuję bardzo. Hono tu, Zawok. Hono tu. Hono tu. Dawaj, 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 dobrze. Dobrze.
Dobra, na wszelki wypadek, bo on ma bombkę plus. Hono tu, dobrze. Dobrze, dobrze, okej. Okej. Ładnie, piękne. Okej, lecimy. Pac-Man for win. Dobra, get out of here, pajace. Cholerne duszki. Okej. Fuck, fuck, fuck. Oh. Weźcie mi, kurde, tego. O, King Bumbu, przysięgam. Dobrze. Dobrze, sto pierścionków. Nie wiem, czy zabrałem, chyba nie. Nie, nie zabrałem. A w sumie mam osiemdziesiąt dwa, więc nie jest źle. Nie ma tragedii. Dobra, napierniczamy sobie ponownie przez... Ee... Okej, przez Mejzika. Ładnie, pięknie. Okej, spadaj. Spadaj, Zawok. Pajacu jeden. Dobrze. Okej. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, kurde, perfect runa robimy. Przysięgam. O fuck. <laughs> Dobrze. Jeszcze Zawok nie był drugi. Shadow go wyprzedził. Uuu. A go dopierniczyłem. Nice. <laughs> Nice. <laughs> Dobrze, kurde, pajacu jeden. No dobrze. Więc naprawdę świetna mapa. God damn. Good shit. Nie mogę się doczekać kolejnych D L C-ków. Like, god damn. Dobra, Zawok rozpierniczony po raz piąty. Dokładnie tak. Oh boy. Oh boy. Let's go. No i moi drodzy, kurde, wygraliśmy ładnie, pięknie pierwsze miejsce w każdym wyścigu jako Pac-Man. Oh boy. No dobrze, moi drodzy, tak więc to by było na tyle, jeśli chodzi o ten ekstra odcinek z serii Zagrajmy w Sonic Racing CrossWorlds. Oczywiście widzimy się w momencie, kiedy wyjdą kolejne trzy trasy, dokładnie tak. Już się nie mogę doczekać, zwłaszcza oczywiście mapy z Megamena, ale to będzie zajebiste. Nie mogę się doczekać. Tak więc, moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tegoż odcinka. Mam nadzieję, że on się podobał i do zobaczenia do następnych odcinków. See ya!